Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wag na wrzesień 2024 roku. W czytaniu będę używała talii Tarot of the Witch Tarot. Będzie też przesłanie anielskie z talii Życie z aniołami i karta przeznaczenia. Ok, kochani, w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych. Jeśli ktoś potrzebuje, to proszę pisać do mnie na esmekontakt@gmail.com. Tam będzie jeszcze moja strona internetowa, na której możecie zobaczyć, jakie usługi proponuję. Strona nazywa się www.tarotesme.pl. Zapraszam. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Kochani, kochane wagi we wrześniu urodzone, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, miłości, spełnienia. Otwierajcie się na najwyższe dobro, spełniajcie swoje marzenia. Niech to będzie dla Was wspaniały, kolejny rok życia. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. No i zobaczmy, co tutaj dla wszystkich wag się pokaże. Wag słonecznych, księżycowych, marsowych, wenusowych, ascendentalnych. Co dla Was? Jakie energie, jakie potencjały na wrzesień 2024 roku. Wagi. Co dla wag? Wagi wrzesień 2024 roku. Co dla wag? 10 denarów jako główna energia. W przeszłości mamy ósemkę denarów. W przyszłości asa buław. Pomagać Wam będzie trójka buław. Trochę przeszkadzać może 9 denarów. Rezultat albo rada paź mieczy. Okej. I z przełożenia karta wisielca się pokazała. Nad czymś coś myślicie. Coś tutaj, jakiś temat, być może też u Was, można powiedzieć, że zaczyna przybierać już jakiś kształt.
ale jeszcze do końca nie jest to do końca przemyślane, ale w tym miesiącu już widać, ten as buław mówi, że będzie ten nowy początek. Myślę, że połączycie tutaj tak zwane kropki, coś zrozumiecie. Być może już długo, mam takie poczucie, tak jakbyście się długo do czegoś po prostu już zabierały i teraz będzie właśnie ten nowy początek. Ale zobaczmy jeszcze, co się tutaj dla Was pokaże, jakie przesłanie tutaj dla Was mają aniołowie. Jakie przesłanie, jakie wskazówki dla wag na wrzesień 2024 roku. Harmonia, harmonia, okej. Harmonijne działanie. Ta harmonia też się tutaj pokazuje w tej głównej karcie. No i jeszcze karta przeznaczenia. Jaka karta przeznaczenia dla wag na wrzesień? Poproś o wsparcie. Okej, poproś o wsparcie. Myślę, że będzie to, znaczy, że po prostu to może być związane z tym, żebyście to, co będziecie chciały robić, żebyście oprócz tego, żebyście oczekiwały być może wsparcia innych osób, myślę, że może to być wasz najbliższy krąg, rodzina albo współpracownicy zawodowi, prawda? I żeby po prostu te nowe rzeczy, które będziecie wprowadzały, bo będziecie w tym miesiącu być może zaczynać coś nowego, wprowadzać jakąś, może ktoś będzie szedł do nowej pracy, czy, no bo asy takie właśnie są, one mają, przychodzą z taką energią, z tą iskrą pomysłu i dzięki temu właśnie mamy szansę z taką odwagą i entuzjazmem zacząć robić coś nowego, wprowadzać coś do być może już jakiejś konkretnej struktury, jakieś nowe pomysły. I robić to naprawdę z takim wewnętrznym przekonaniem, że to jest bardzo dobre, bo as buław właśnie to jest ta gotowość, gotowość na rozwój, gotowość na sukces. I też przy tym idzie też taka wiara w siebie. Do tego mogą być potrzebni Wam współpracownicy, osoby, które właśnie podadzą czasem właśnie tą przysłowiową dłoń, prawda? Więc Zwróćcie na to uwagę, bo i oczywiście tutaj jest poproś o wsparcie, ale też pamiętaj, żebyś i ty, kochana Wago, działała właśnie w taki sposób, by czasami właśnie, żebyś to ty właśnie tę rękę wsparcia podała, bo to działa w obie strony. Trzeba o tym pamiętać. Główna energia miesiąca to jest dziesiątka denarów. Przepiękna energia dobrobytu, takiego uświadomienia sobie też, że wszystko to, co mam dookoła, że to ma niesamowitą wartość. I ja tutaj mówię nie tylko o tych wartościach typowo materialnych, ale też tak zwane, <laughs> jak to teraz się mówi, zasoby ludzkie, czyli na przykład rodzina, przyjaciele, czy współpracownicy na przykład zawodowo i tak dalej. Dziesiątka denarów to jest wspaniała energia, która no, jest taką kwintesencją takiego życiowego sukcesu, odnoszenia tych sukcesów. I też jest to też wspaniała umiejętność dzielenia się z innymi osobami tym, co mam najlepszego, prawda? Więc to wsparcie ja bardziej widzę jako bardziej takie współodczuwanie, współdzielenie, ale w takich momentach to wsparcie po prostu przychodzi samo, samoczynnie. Więc bardzo tutaj ważna energia i na pewno będzie to dla Was, kochane wagi, taki czas, w którym niczego Wam nie zabraknie, bo to jest, ta karta jest zapewnieniem właśnie tej energii. W przeszłości macie ósemkę denarów, więc też widać, że ta dziesiątka denarów, ta energia tego bogactwa, obfitości, ona nie wynika z niczego. To jest po prostu wynik waszej pracy, być może i wspólnej pracy, tak jak tutaj mamy, tak jakby babcię uczącą dzieci robić te zawieszki z denarami, prawda? To jest wynikiem tego, co do tej pory robiłyście, więc wrzesień tak jakby będzie takim zwieńczeniem tego. No ale, jak to się mówi, życie nie stoi w miejscu, będziecie działać dalej. As buław tutaj, ja sobie tego asa sprawdzę, tak jakoś czuję, żeby go sprawdzić na takiej zasadzie, co nowego tutaj do Was idzie, jaka nowa rzecz. Bo możecie mieć takie wrażenie, że dobra, zdobyłam, zdobyłem, co chciałam, a co teraz, co dalej, co więcej.
No mamy królową buław, królową ognia, która właśnie tym ogniem zawiaduje. Czyli ja myślę, że to mogą być jakieś nowe ambicje, które będziecie chciały spełniać, że to mogą być rzeczy związane też z aktywnością waszą, kochane wagi. Może też królowa buław też może być dla niektórych wag też kimś, jakąś konkretną osobą, która zachęci, zainspiruje was do jakiegoś nowego działania, żebyście się nie zasiedziały w tym, co macie, prawda? No bo to jest też już coś dużo, zwłaszcza że mamy na pozycji czego nie robić. Jest właśnie dziewiątka denarów, która w negatywie właśnie przestrzega przed takim właśnie zasiedzeniem się w tym, co jest, w jakiejś tam, jak ja to mówię czasem, przytulna dziura w murze, jest fajnie, <laughs> mam wszystko, co potrzebuję, więc jak człowiek, wiecie, jak ma wszystko, to nie chce mu się ruszać, więc może tak być, że właśnie tutaj ktoś was zachęci, a jak nie, to żebyście same szukały tego ognia, żebyście rozpalały ten ogień w sobie poprzez właśnie aktywność, poprzez działanie, poprzez gotowość do tego działania i z odwagą podążały do zdobycia tego, co sobie wymyślicie, bo to może być jakiś nowy pomysł, coś takiego, co was po prostu zainspiruje. Tutaj jeszcze mamy, kochane wagi, kartę trójki buław na pozycji, co będzie wam pomagać. No to trójka buław przedstawia, no akurat w tej talii zawsze, znaczy odkąd mam tę talię, a mam ją bardzo krótko, bo mam ją od wczoraj, ale pierwsza moja myśl, jaka właśnie mi się pojawiła, jak zobaczyłam tę talię, to miałam wrażenie, że ona tutaj robi jakiś rytuał, czyli tak jakby wasze intencje, wasze myśli, żeby zostały użyte do tego, to co chcecie, by tutaj się właśnie zadziało. Ten as buław tutaj, tak jakby pojedyncza, każda buława, która jest tak jakby wysyłana, ten ogień, który ona wysyła w tych czarach kwiatowych, czy tam nie wiem, co to jest, to jest właśnie wysłanie tej intencji. To jest tak jakby rytuał zrobiony na szczęście, że ja wysyłam to, bo wiem, że to do mnie wróci. Czyli też ta karta może mówić, że dla was właśnie we wrześniu mogą być bardzo dobre, bardzo korzystne wszelkie rytuały odnośnie waszej prosperity, ale też praca właśnie z afirmacjami, z intencjami. Działajcie w tej kwestii. Też ważna jest tutaj sprawa, jeśli chodzi o waszą uwagę, uważność.
Czyli skupiajcie myśli na tym, czego naprawdę chcecie, co chcecie, żeby w waszym życiu się przejawiło. Tutaj nie chodzi o to, żeby się skupiać właśnie na negatywach czy narzekać. Zresztą nie widzę tutaj jakiegoś narzekania za bardzo. Trochę ten wisielec tutaj może czasem no, gdzieś tam stwarzać jakiś melancholijny nastrój, ale bardziej go widzę tutaj jako sprawczego. Bardziej go widzę tutaj na takiej zasadzie, że właśnie patrząc z innej perspektywy możecie dostrzec właśnie te energie, które będą zupełnie nowe w tym miesiącu, które będą nowymi szansami i w momencie, gdy ukierunkujecie siebie, swoje serce, swoje intencje w zdobyciu tego, to cały wszechświat wam będzie pomagał. Pamiętajcie też, że energia harmonii tutaj jest pokazana właśnie przez aniołów jako ta właściwa dla nas, dla was, kochane wagi. Afirmacja do tej karty jest taka. Nasze myśli i działania tworzą harmonię z całym stworzeniem. Wspaniała energia. Kiedy śpiewamy, tworzymy harmonię z wibracją dźwięku. Kiedy kochamy, tworzymy harmonię z wibracją życia. Cieszmy się czasem harmonii, który pojawia się w naszym życiu. Anioły proszą nas, abyśmy wypełniali swoje życie miłością, która przenika istoty, kreując harmonię w całym wszechświecie. To bardzo ważne, abyśmy w swoich myślach i działaniach tworzyli harmonię. To jest tutaj też przy tej trójce, to co jest, o czym mówiłam, to jest bardzo ważne. Popatrzmy na tęczę, jaką piękną harmonię tworzą jej kolory. Pomyślmy, że jesteśmy właśnie taką tęczą będącą w doskonałej jedności z otaczającym światem, wibrującą kolorami miłości. Być może powinniśmy więcej czasu poświęcić rodzinie lub przyjaciołom. Ułóżmy cały dzień tak, aby wszystko, co chcemy zrobić, tworzyło harmonię z całym światem. Więc też na to zwróćcie uwagę. A ambicje, które będą się pojawiały, będą też wynikiem jakiejś harmonii, która będzie się tworzyła w waszym życiu, na przykład w życiu zawodowym lub w waszych pasjach i tak dalej. Być może postanowicie czegoś się nauczyć, czegoś nowego i z taką ciekawością będziecie w tym kierunku szły. Paź mieczy tutaj jako rada, rezultat, bardziej widzę to, znaczy jeśli patrząc na to jako na radę, to właśnie bądź ciekawy w tych nowych rzeczach, które się pojawią, to co będziesz, kochana Wago, wybierać, idź i szukaj tego, co z tobą rezonuje.
Też być może trzeba będzie przeczytać jakąś nową książkę, czy poszukać czegoś w internecie, czy gdzieś pojechać i coś dowiedzieć się, załatwić, może rozpocząć jakąś naukę na przykład. Ogólnie w ogóle może niektóre wagi będą robiły jakieś kursy, czy jakieś webinary, prawda? Bo to też w paziu buław, w paziu mieczy ta energia tej nauki właśnie jest. Ale też bądźcie otwarte w ogóle na świat, na różne ciekawostki, informacje, które będą do Was przychodziły, bo to będzie Was budować, to będzie Was tak jakby wyciągać z tej takiej troszkę już atmosfery jakiejś takiej pełnej komfortu, po to, żebyście działały. To jest tutaj też bardzo ważne. Poza tym paź mieczy to jest wasz paź, prawda? Więc ta energia będzie was wołała, żeby ruszać do przodu, żeby wyjść tutaj z czegoś, co gdzieś tam może troszkę się zbytnio zastało. Pozwólcie sobie na to, ale pamiętajcie, żeby działać z harmonią i szukajcie sprzymierzeńców, szukajcie współpracowników, żeby działać też razem. Jako rezultat paź mieczy mówi, że właśnie we wrześniu będziecie miały szansę być może stać się adeptem w jakiejś nowej sferze, w jakiejś sferze wiedzy, nauki, czy po prostu jakiejś pasji, która was się w tym, bo też as buław może mówić też o jakiejś pasji, która w was się pojawi, więc bądźcie, kochane wagi, pilnymi uczniami, bo to, co zaczniecie w tym miesiącu, będzie się wspaniale rozwijało. Macie szansę też w tym osiągnąć po prostu mistrzostwo. Pozdrawiam serdecznie Was, kochane wagi. Niech wrzesień będzie dla Was wspaniałym miesiącem. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!